Prawdziwa frajda jest <laughs> rozwalać pudełka, otwierać, wydobywać skarby, które się zakupiło. Fajnie, że zabezpieczył sprzedający to w porządku, nie? Iron Man. Technical Supplement, instrukcja płyta jest, dobra, jest do sprawdzenia. Star Trek, Voyager, Elite Force, Set Phasers to Frag. Sprawdźmy, czy wszystko jest w środku. Karta jest, instrukcja jest, płyta jest, czyli najważniejsze rzeczy są dostępne. Rise of the Robots. Jakiś bonus, bo bodajże tego nie kupowałem, ale widocznie może i kupowałem. <laughs> Muszę sprawdzić. Dobra, widzę, że wszystko jest. Czy płytka jest w środku? Jest płytka w środku. Dobra, jest. Muszę sprawdzić dokładnie, co było na tej liście, bo pamiętam niektóre tytuły, niektórych tego na przykład nie pamiętam, że było na tej liście, nie? A, zobaczymy. Pudełko widzę troszeczkę tutaj zniosło coś. Scorched Planet. Otwórzże się pan.
Instrukcja, płytka, ta płytka jest w środku. Cool. Chyba z tej strony powinno być. Spearhead. Spearhead. Sprawdźmy, czy wszystko jest w środku. Jest instrukcja, jest płyta, czyli co to tam więcej miało nie być. Ergo jest ok. Spearhead, Spearhead. Co to w ogóle jest? Symulacja czołgu. Cool. Outpost 2. Tralala. Okej, to było troszeczkę bardziej zawinięte. Instrukcja dużo, dobrze, fajnie. Lubię takie gry, bo znaczy, że są skomplikowane. Jest co odkrywać. Co tu jeszcze, panie? Independence Game. Adaptacje to jest to. Jak to się wyjmuje, panie? Obwoluta tu jest. Obwoluta i nasadkowy. Electronic Arts klasycznie jak zwykle. No, wszystko jest. Jakieś pudełko trzeba skombinować. Tunel B1. Chyba jakiś symulator z akcją w tle albo przewodnią akcją. Pyk. Płytka jest. To się liczy. Co tam jeszcze mamy na dnie samym?
Żeby tak wszyscy pakowali gry, to by było super. Assault Rigs. Cóż to jest? Jakaś strzałka, jakieś czołgi. 486DX. Wymagania ma. Yeah. No. Dobra, płytka jest najważniejsza. Płytka, instrukcja. Cena w dniu premiery CD Projekt 119 zł. Ekstra. Może z tej strony lepiej wejdzie. No właźżeż. No. Cóż to, cóż to? Mission Humanity. Otwórzmy. Sporo tego. Fajnie. Zajrzyjmy do pudełeczka. Jest płytka, jest płytka. Stardust. Ok. Important. Stardust jest płyta, dobra. Jest pudełko. Ok, dobra, ładnie. I ostatnie, i ostatnie. Pac-Man. Adventures in Time. Ok. Widzę, że jest instrukcja, jest pudełeczko jakoś tak dziwnie zorganizowane. Otworzysz się? Jest płyta, jest płyta. Więc jest good. Dobra, zaraz wam powiem, ile za to dałem. 79 zł razem z przesyłką wyszło. 11 gier plus dostałem w bonusie tego Rise of the Robots. Stąd to wygląda, ponieważ nie było go w tym zestawie, którym się umawialiśmy. Fajnie, podoba mi się. Bardzo fajny sprzedający. Tylko polecić. Tyle. Fajnie, fajnie taki zakupek.